Jak grać końcówki wieżowe? Część szesnasta. W tej fatalnie wyglądającej pozycji mamy ratunek, ale zacznijmy od jakichś takich pierwszych pomysłów. Jeżeli spróbujemy zagrać królem na E dwa, oczywiście król pójdzie na pole G dwa, czarne dorobią hetmana i mają dwa dochodzące piony, więc ratunku nie ma. Jeżeli spróbujemy czegokolwiek innego, typu wieża A jeden, czarne po prostu puszują swojego piona, dorabiają hetmana, no oczywiście jak hetmana zbijemy, to pion zbije i jest koniec, a jak podejdziemy królem, hetman bije, no jest lipa. Ale jak policzymy kolejny wariant, ten tak naprawdę najlepszy, możemy zauważyć tutaj fantastyczny motyw patowy. Wieża E jeden, ponieważ po posunięciu G dwa, gdy król pójdzie na pole F dwa i czarne dorobią hetmana, oczywiście hetmana wciąż zbić nie możemy, ale możemy wykorzystać motywy patowe. W tym momencie oczywiście, jeżeli hetman by poszedł na F jeden, no to bijemy hetmana i jest mat, więc hetman musi zbić naszą wieżę i dzięki faktowi, że hetman zabiera większość pól wokół króla, natomiast król i pion zabiera pole G dwa, pole F cztery zabrane jest przez pola G pięć, a nasz pion stoi na G cztery, możemy uratować pół punktu. Natomiast jest jeszcze jedna sprawa. No nie zawsze trzeba dorabiać hetmana. No ktoś może pomyśleć, no ale co jak dorobimy wieżę? No, jeżeli gdzieś zejdziemy wieżą, na przykład na pole E cztery, jest jeszcze tutaj teoretycznie szansa na remis, ale po co komplikować sobie życie? No nie możemy tej partii z pewnością wygrać, więc zakończmy ją jak najszybszym remisem. Najszybszy remis oczywiście następuje, gdy zagramy wieżą na pole F jeden. Czarne mają tylko jedno możliwe posunięcie, muszą tę wieżę zbić, na co my po prostu zbijemy królem, no i osiągamy upragniony remis.